Uliczna produkcja, brudna introdukcja, promocja, kontraktacja, dystrybucja. Mówili fuks mam, tylko Bóg dał nam ten instruktaż. Idę nie truchtam, wybór wielu dróg mam. Znów klecha, znów biorę mega macha, znów będę jechał, skurwiele znów mają pecha na nic. I gdy wakacje, tłuste kolacje przy wódzie, liliputy żrą. Ty nie martw się, tylko ludzie. Niech żrą, niech im drżą łydy, będę z płuc miecha doł, aż wybiję osiedlowe szyby. Nie gram na niby, 15 lat stażu, jak jebany Microsoft, zaczynaliśmy w garażu. Krew, pot i łzy, całe moje honorarium. Teraz siedzę jak Suworow, opisując to akwarium. Powiększam terytorium, wyszedłem z szarych projektów. Dla mnie dłuższy spacer to 100 tysięcy kilometrów, boy.
Everyday lifestyle ain't nothing but a hustle.
Kicking that game shit.
Professional level.
Mix slang in they language, love.
Dirty game.
Play it in your system every night now.
Everyday lifestyle ain't nothing but a hustle.
Kicking that game shit.
Professional level.
Mix slang in they language, love.
Every day, day.
No escaping this.
Nawijam to na widelec, niczym spaghetti. Hiphop consiglieri, leci konfetti. Giovanni Gotti, co robi wkręty na pętli. Jebani hejci, toczą pianę, jakby byli wściekli. Ola Boga, ja weteran jak Hulk Hogan, bo traktuję jak swoje to poletko Pana Boga. Oni mają mnie za wroga, ja jestem zwykły uparciuch. W tym kraju sukces mierzysz ilością nieprzyjaciół. To twardy sport, parzy wszystko, czego dotkniesz. Tak zwana branża tylko czeka, aż się potkniesz. Mam twarde łokcie i miękkie serce, zawsze tak miałem. Dziękuję Bogu za ten dar, który dostałem. Przetrwałem, przeżyłem, choć nie zawsze było miło. Teraz czekam tylko, by się trzecie zdrowe urodziło. Tobie mleko się rozlało, mi się piwo uważyło. Od zawsze na zawsze, wiara, nadzieja i miłość.
Everyday lifestyle ain't nothing but a hustle.
Kicking that game shit.
Professional level.
Mix slang in they language, love.
Dirty game.
Play it in your system every night now.
Everyday lifestyle ain't nothing but a hustle.
Kicking that game shit.
Professional level.
Mix slang in they language, love.
Every day, day.
No escaping this.
Zanim mieszkańcy Polski powyciągają wnioski, to prezydentem Rosji zostanie Chodorkowski. Wyciągnij wnioski, to nie jest rap bez troski. Dla głupich dup, co siedzą, palą papieroski. Relacja koluszki, duszny przedział, brudne poduszki. Dudnią koła, chrupią słone paluszki. Żółte opuszki, puste pogaduszki o niczym, jak kolesie, co memłają o ulicy. Ja poszukuję przyczyn, bo efekty każdy widzi. Tym, co myślą o mnie źle, ślę pozdrowienia z Fidżi. Jak Prodigy, jestem pierdolony firestarter, zaklinacz deszczu, przedstawienie już otwarte.
Close your eyes. Just let yourself go and completely relax.
Knowledge.